Przy wtórze trąb i przy dźwiękach rogu zgiełk radosny czyńcie przed Królem Panem. Niech zagrzmi morze i co je napełnia, i okrąg świata, i mieszkający na nim. Rzeki niech klaszczą w dłonie i góry niech z radości zgodnie śpiewają. Psalm 98.
Co to jest miłość? Czy to uśmiech z mojego lustra? Co to jest miłość? Czy to usta, czy dłonie twe? Co to jest miłość? Czy to uśmiech z mojego lustra? Co to jest miłość? Czy to usta, czy dłonie twe?
Gwiazdą, co świeci jak supernowa, żarem, gdy w ustach zapłoną słowa, tym jest, tym jest mój miły miłość.
Całego świata w posadach drgnieniem Twego pragnienia, wielkim pragnieniem tym jest ma miła miłość.
Nad ranem wczoraj z Krakowa dzwonił, o łzy nie pytał, nie pytał o nic, bukiet konwalii z pocałunkami, byle nie pytać, co między nami.
Smagnięciem bólu i warg zachwytem, odkryciem powiek, kiedy zakryte, tym jest ma miła miłość.
Brakiem oddechu na górskim szczycie i najszczęśliwszym ze wszystkich życiem, tym jest, tym jest mój miły miłość.
Co to jest miłość? Czy to uśmiech z mojego lustra? Co to jest miłość? Czy to usta, czy dłonie twe? Co to jest miłość? Czy to uśmiech z mojego lustra? Co to jest miłość? Czy to usta, czy dłonie twe?
Znienacka płaszcze coś połączyło, świt mówi zmierzchu, zmierzch mówi miłość.